Osiem lat temu rozpoczęliśmy produkcję mebli na rynki międzynarodowe. Nasze meble trafiały głównie do dużych międzynarodowych sieci. Byliśmy dumni z naszych produktów, natomiast było nam żal, że te produkty nie mogą trafić na polski rynek i do polskich klientów. Stąd pomysł na stworzenie własnej marki, marki Scandic Sofa, która będzie łączyła dobry design z doskonałym wykonaniem i najwyższej jakości materiałami. Obsługa klienta jest dla nas kluczową kwestią w prowadzeniu biznesu e-commerce'owego. Chcąc zapewnić jak najwyższą jakość obsługi klienta, musimy się o tym kliencie jak najwięcej dowiedzieć. Musimy zebrać jak najwięcej informacji, które pozwolą nam w jak najlepszy sposób zaspokoić jego potrzeby. Klient, który kiedyś się z nami kontaktował, był do nas tak naprawdę anonimowy, a dane, które na jego temat zbieraliśmy, były rozproszone w kilku różnych systemach. Stąd nasza decyzja o wyborze systemu C R M Microsoft Dynamics, który stał się dla nas centrum wiedzy o kliencie. Dzięki rozwiązaniu Microsoft Dynamics zbieramy wiedzę o kliencie z czterech różnych źródeł i dzięki temu nasza wiedza na jego temat jest kompleksowa. Nowe rozwiązanie daje mi możliwości analizowania zachowań klientów, a także pozwala badać jakość obsługi klienta. Dzięki informacjom zgromadzonym w C R M osoba z obsługi klienta jest w stanie lepiej poprowadzić rozmowę, jest w stanie lepiej doradzić klientowi, po prostu lepiej go obsłużyć. Wdrożenie Dynamicsa to początek naszej transformacji cyfrowej i możliwość skalowania tego biznesu na inne europejskie rynki. Nazywam się Dominik Herberholz i jestem prezesem i współwłaścicielem firmy Scandic Sofa.